No cześć, witam z cyklu jak to jest zrobione. Dzisiaj pokażę Wam, jak złożyć wał od M72 K750. Z tego samego cyklu jest też, jak złożyć Urala. Sytuacja jest podobna. Prasa, stabilny krążek, podkładka. Wał oczywiście wyczyszczony, pocentrowane końcówki, spasowane korbowody. Zabieram się do składania. Wał wcześniej oczywiście był też poznaczony, tak jak to zawsze robię. Tak jak jest złożony, tak musi być. Jak był rozłożony, tak będzie złożony. O, ułatwia to oczywiście przy założeniu, że w trójkąt był ustawiony, ustawienie w trójkąt. Niestety nie wszystkie tak mają, ale dosyć duża część wymaga wtedy niewielkich poprawek. Biorę przeciwwagę środkową, czop. Tradycyjnie trzeba dobrze wytrzeć, żeby nie był tłusty. Otwory smarujące w czopie, które są, idą do góry, tak jak górny martwy punkt, z lekka na lewą stronę. Zakładam je tak dlatego, żeby umożliwić otworom smarowanie zawsze, a bywa tak, że brudny olej siłą odśrodkową osadza się w górnej części sworznia i zapycha te otwory, także lepiej dla smarowania jest, jak jest przesunięty w lewo. Przekładkę. Tutaj jest czop, musi być przeciśnięty. Ci, którzy będą chcieli składać, muszą sobie zmierzyć o ile. <laughs> Ci, którzy nie będą składać, to jest im to niepotrzebne do niczego, więc nie podaję. Lekko na lewo. Przeciśnięte. Czopy przestają lekko poza środkową przeciwwagę. Oczywiście czop musi mieć odpowiednią długość. W tym przypadku jest to, o ile się nie mylę, 51,8 i to tyle. I teraz na wciśnięty czop zakładam spasowany korbowód. W moim przypadku w 99% nacięciem smarującym do środka w ten sposób. Tu jest takie nacięcie jeszcze na korbowodzie. No i teraz zakładam przeciwwagę. Tu mam ułatwienie, te dwie kreski. Staram się je zgrać przed naciśnięciem.
Wstępne sprawdzenie, czy dobrze. W zasadzie dobrze, także nie muszę tu niczego poprawiać. Wał dociśnięty, korbowód się rusza. Trzeba przestawić lekko. Młotek. O, przesunęło się. Teraz muszę założyć drugi korbowód, co robię w tej chwili. O, mam założony. Oczywiście wycieram tradycyjnie. Dalsza część to jest założenie drugiej przeciwwagi. Taka płyta grubsza, żeby się nie uginała przy zaginaniu, przy dociskaniu. Przeciwwagi złożone. Wstępnie też są nacięte tutaj z tyłu, żeby było widać. Muszę sprawdzić, czy w miarę trafiłem. No, powiedzmy, lekko muszę przestawić. Za mocno. Jeszcze. O, jest ok. Tak złożony wał. No, trafi teraz na centrownik. Muszę najpierw ustawić w trójkąt, później wycentrować boki, sprawdzić jeszcze raz trójkąt, jeszcze raz boki. No i wał pojedzie do klienta. I gotowe. Miłego dnia. Do usłyszenia.